Jestem właśnie na odbiorze zdawczo-odbiorczym samochodów miejskich, a bardziej autobusów miejskich z Rybnika. Przeprowadzona jest inspekcja. Jest tu nas trzech rzeczoznawców, dość szybko nam to poszło, bo jeden rzeczoznawca był z banku, drugi od kupującego, bo te pojazdy będą nadal jeździć w komunikacji miejskiej. No i ja jako niezależny rzeczoznawca musiał też być, więc dość szybko opisaliśmy uszkodzenia, jakie są na pojazdach eksploatacyjne lub też niedozwolone, czyli uszkodzenia, które obniżają wartość pojazdów. Więc to na tyle. Włączę Wam kilka filmików i zdjęć, jak to wyglądało i mniej więcej jak taka inspekcja przebiegała. Sprawdzam uszkodzenia, które nie są związane, nie są eksploatacyjne. I tak sobie oglądam trzy samochody, trzy. Niektóre mają uszkodzenia, niektóre nie. W sumie chodzę i zaznaczam eksploatacyjne rzeczy lub nie. Uszkodzenia na przykład jest jedno. Czy jest uszkodzona lampa tyłu. Po prostu pojazdy zostaną sprzedane i będą jeździć, po prostu zostaną oklejone na nowo i będą jeździć w innym mieście. Też uszkodzenia.